Jeśli nie działa Wam ten pasek LEDowy na górze i kierunkowskaz, to prawdopodobnie macie uszkodzony taki moduł. Niestety zakup takiego urządzonka to koszt około czterysta złotych za używkę, która działa, oryginalną. Możecie oczywiście kupić zamiennik chiński, ale to zaraz się i tak zepsuje, więc nie polecam. No i niestety ta kaseta jest włożona pod reflektorem, więc żeby się do niej dostać, musicie zdjąć zderzak, bo z tyłu jest klapka, dzięki której możecie się dostać do modułu tego kierunkowskazu, ale niestety nie dostaniecie się do, nie wyjmiecie po prostu tego modułu, dlatego że w tamtym miejscu jest chyba jakaś podłużnica albo podłużnica to chyba raczej nie jest, fartuch, który blokuje po prostu i nie możecie tego wypchnąć, także bardzo fajnie to wymyślili. Pozdrawiam.